Jak być może Państwo parę razy słyszeli, bardzo się chwalę tym, że do Zalipia przyjeżdżają Japończycy. Więc jak się okazało, że możemy w naszej galerii muzealnej gościć artystę z Japonii, to z wielką chęcią to robimy.
Proszę Państwa, od czego się zaczęło? Skąd wziął się Kimura w Polsce, w Zabłędzy i ostatecznie u nas w Tarnowie? A stało się to dzięki tacie Lucji Radwan, który spotkał pana Kimurę w Wiedniu w metrze. Ponieważ pan Radwan był człowiekiem niezwykle komunikatywnym i takim bardzo, bardzo otwartym, z bardzo ciekawym życiem, dorobkiem artystycznym. Sam był malarzem, twórcą. W związku z tym tak nawiązała się ta przyjaźń, która trwa do tej pory.
私の絵の特徴は球体です。球体。
Cechą moich obrazów są kule.
薄く何回も重ねて時間をかけて制作します。
Nakładam wiele warstw cienkich kolorów. Pozwalam im zaschnąć, nakładam jeszcze raz. W ten sposób tworzę.
Dziękuję za otwarcie wystawy z okazji stuletnia rocznicy przyjaźni między Polską Japonią, Japan. Chcemy nadal kontynuować panią kulturalną. Chciałbym podziękować Wszystkim.
Wszystkim.
Wszystkim. A so. Wszystkim osobom, które organizowali tę wystawę. Wystawę. Dziękuję bardzo.